Cześć, dzisiaj przygotuję coś, co jest nie tylko błyskawiczne w wykonaniu, ale też niezwykle sycące i pełne zdrowych składników. Mówię tutaj o leczo. Możesz ugotować większą porcję i mieć gotowy obiad na kilka dni lub zawekować w słoiki i przechowywać w lodówce dłuższy czas. Zaczynam od pokrojenia kiełbasy w cienkie plasterki. Następnie rozgrzewam dużą patelnię na średnim ogniu i wrzucam pokrojoną kiełbasę. Podsmażam ją tylko przez kilka minut, aż zacznie delikatnie rumienieć i tłuszcz powoli zacznie się wytapiać. W czasie, gdy kiełbasa się smaży, ja zajmuję się pieczarkami. Kroję je na mniejsze kawałki i gdy mięso nabierze pięknego, złocistego koloru, dorzucam je do patelni. Mieszam wszystko dokładnie i smażę przez kolejne kilka minut, aż pieczarki puszczą wodę i ta woda wyparuje. Czas na paprykę. Dokładnie ją myję, osuszam i usuwam gniazda nasienne. Kroję ją w kosteczkę. Kawałki nie muszą być równe, bo podczas duszenia i tak się rozlecą. Tak przygotowaną paprykę dorzucam do kiełbasy i pieczarek. Wszystko dokładnie mieszam. Cukinię obieram. Przy mniejszych sztukach nie trzeba tego robić, bo skórka jest bardzo delikatna. Cukinii możesz dać więcej, bo to właśnie ona tworzy sos w daniu. Na początku kroję cukinię wzdłuż na cienkie paski, a później w kostkę i dorzucam do pozostałych składników. Gdy warzywa zaczną się łączyć smakiem, czas na passatę pomidorową. Wlewam ją na patelnię, dokładnie mieszam i zmniejszam ogień. Pozwalam, aby wszystko delikatnie się dusiło przez kilkanaście minut, aż smaki przejdą sobą nawzajem, a całość zgęstnieje. Na koniec dopraw leczo według uznania. Sól, pieprz, papryka wędzona, a może szczypta chili. Wszystko zależy od Twoich upodobań. Tak prezentuje się gotowe leczo. Proste, szybkie i aromatyczne. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, jakie keto dania chcesz zobaczyć w przyszłości. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Smacznego, cześć!